Firma MASTER Climate Solutions to lider na europejskim rynku przenośnych nagrzewnic powietrza. Do licznego grona użytkowników tych urządzeń należą firmy budowlane. Nagrzewnice przenośne wspomagają wiele procesów technologicznych, a także umożliwiają prace budowlane podczas niskich temperatur w okresie jesienno-zimowym. Ogrzewanie przestrzeni nagrzewnicami powietrza pozwala na przykład spełnić wymagane warunki wytrzymałościowe betonu, bez których kontynuowanie dalszych robót budowlanych w zimie byłoby niemożliwe. Ogrzewane są stropy, posadzki i słupy będące podstawą konstrukcji. Najczęściej wykorzystuje się w takich przypadkach modele na olej opałowy. Ich podłączenie zajmuje niewiele czasu, a ciepło dostarczane jest natychmiast po uruchomieniu urządzenia. Temperatura wydmuchu w tego typu urządzeniach może wynosić nawet 300 stopni Celsjusza. Nadmuchowe nagrzewnice elektryczne stosowane są zazwyczaj do ogrzewania mniejszych powierzchni. Potocznie zwane dmuchawami, nieduże, łatwe w transporcie oraz obsłudze i jednocześnie wydajne, wykorzystywane są do ogrzewania np. słupów lub do osuszania pomieszczeń w trakcie prac wykończeniowych. Linia MASTER oferuje modele o wydajności od 1 do 22 kW. Specjalnie zaprojektowany układ grzałek oraz konstrukcja wentylatora sprawiają, że urządzenia zapewniają maksymalną wydajność i efektywność grzania. Moc i temperaturę ustawić można za pomocą pokręteł na przednim panelu. Nagrzewnice elektryczne znakomicie sprawdzają się także podczas dogrzewania pomieszczeń biurowych i socjalnych.